Gdzie ty się wybierasz, cytryna? Co ci tu jest potrzebne? Gdzie się piesek wybiera? Nie leż mi w tym błocie. Czego tu chcesz? Proszę do domu, chodź. Cytryna. Proszę cię bardzo. Może podpompuję to koło, żeby nie było lipy jakiejś. Nie będzie się tam łatwo dostać, ale jak przez całą zimę schodziło, mam zapas na tyle, ale wolałbym sobie napompować i pojechać do kapciarza. Ruły starczy, tylko czy się napompuje, czy to jest już Lipton całkiem. Pytanie się pojawia często, kiedy odpalanie patrola, no to nie prędzej niż w maju. Jak już się ciepło zrobi, chociaż teraz odpalanie tego dwie przegazówki dwieście złotych leci, nie? To nie są tanie rzeczy. Na razie zajmę się kapciem, potem naładujemy akumulatory, potem nie wiem, może trochę by go trzeba było farbką pociągnąć, bo widzicie, że to zżera. To gruby zderzak jest, ale to szybko się zżera. Mam nadzieję, że tam się jakoś dostanę. Udało mi się już ten wentylek odkręcić, także coś za mało jest tego powietrza do takiej wielkiej opony, nie? Bo słychać, że na całym rancie tutaj ucieka, nie? To przez to, że ta jakby się tak porządnie dmuchnęło, to przypuszczam, że ona by się podniosła. Tak to dupa. Jest problem, bo jesteśmy w tej fantastycznej chińskiej restauracji Adong Quan.
Ja myślę, że to będzie kurczak na chrupiąco po wietnamsku na gorącym półmisku ryż.
Nie, to nie był na gorąco i nie wiem, czy to nie był po seczuańsku. Kurczak po seczuańsku pikantny, to chyba było to.
Mhm.
E, bo zawsze była sympatyczna pani, której dzisiaj nie ma i zawsześmy zamawiali to samo. W ogóle nie przeglądając tego dwustustronicowego menu, a dzisiaj pani nie ma i nie wiedziałem, co zamawiać, ale to chyba będzie po seczuańsku za dwadzieścia cztery pięćdziesiąt.
Dobra.
Tak ci się wydaje? Bo, bo tylko ten jest...
Tak, jest jeszcze wołowina po sosie.
Nie, ja wołowiny nie chcę.
A czemu?
Yy, bo ten kurczak jest dobry, bo trzeba eksperymentować. Czy wiesz, tu zaprzeczam sam sobie, powinienem eksperymentować, ale to jest takie dobre, że na to tutaj przyszedłem.
Wytniesz, wymarzysz.
Ja nie wycinam, ja zawsze mówię, pokazuję prawdę. I się zjawiła i okazuje się, że to faktycznie jest to, co żeśmy zawsze zamawiali. Następnym razem sobie wezmę wołowinę po seczuańsku testowo, ale taką miałem ochotę na ten kurczak, bo nas dawno nie było. On jest tak zajebisty, że po prostu można zwariować. Skoczył sobie Adong Quan. Muszę powiedzieć, nigdy nie wiem, która to jest ulica, czy mała, czy duża. A od rynku w każdym bądź razie. A ta bliżej źródłowej to chyba będzie duża albo mała, nie wiem. Niezmienny od wielu lat, nie? Tak więc to jest duża zaleta, że macie jakąś pozycję, na którą macie ochotę, wbijacie I wiecie, że dostaniecie to, co zawsze dostajecie. Nie ma żadnych niespodzianek. Porcja solidna. Ee, cena nie pamiętam, chyba dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, jakoś tak. dwadzieścia pięć złotych. Tak mi się wydaje. E, za, za tą porcję. I już wiem, bo pani potem przyszła, która zawsze mi temat ogarnia. Zresztą muszę ci powiedzieć, że to co szafa, bo pani ogarnia temat. Bo właśnie żeśmy sobie pogadali, mówię, że przyszedłem, zawsze zamawiałem, że to co chcę, a nie wiem, czy to było to. I to jest kurczak po seczuańsku. Następnym razem wezmę wołowinę testowo, ale kurczak moim przyjacielem jest. Może nie jestem takim mega wielbicielem kurczaka i wolę wołowinę, ale jakoś tak jem go tu w tej knajpie, nie wiem, od dwudziestu lat. Pewnie tak. I od dwudziestu lat smakuje tak samo i tak samo wychodzę zadowolony. Tak więc zachęcam, jak macie czasami e, ochotę na chinola, to mnie akurat ten smak jak najbardziej pasuje.
Nad poziomem gruntu powieszona. No to tam do, do odważnych należy, że w biwaku.
No, działa ładnie.
U nas e, dzisiaj w miarę ciepło było, bo gdzieś szesnaście.
Eee, może byśmy tak zmniejszyli to, a zwiększyli to. Hmm.
Także ta pogoda wiosenna nas nie rozpieszcza, a tutaj za parę dni już maj ma, mamy powitać kraj. P osiem Paweł Karol e, Irene Tadeusz.
Plus dziesięć decybeli wychodzi ten ziomek.
P trzy Tadeusz Urszula Tadeusz.
A drugiego nie słychać.
Я Радианна семерка Харитон восемьдесят. Радианна семь Харитон на прием.
No, powiem szczerze, że antena zaskakująco daje radę. Duża poprawa od tej tymczasowej, którą miałem. Mocno czytelnie, dużo stacji. Jestem zadowolony. Jest tutaj możliwość, można to akurat ściszyć, bo słyszycie, jak to idzie. Odbiór R T T Y. Jak widzę tutaj e, jakaś P A trzy, stacja S P pięć, C G N. No i idzie dekodowanie. Pojawiają się takie pytania, czy się opłacało zmienić Leafa na Teslę o pięknym imieniu Telesfor. No to szczerze, to się nie opłacało. Ale jeżeli zapytacie, czy było warto, no to wydaje mi się, że było warto z mojego punktu widzenia, z punktu widzenia gadżeciarza i człowieka, który jara się tym SpaceXem, jara się Teslą, jara się tymi rzeczami, to z tego punktu widzenia zajebiście było warto. O, tak, tak bym to ujął. Tak więc po pewnym czasie, jak już sobie jeżdżę tym samochodzikiem, to, to stwierdzam, że było warto. Są pewne niedociągnięcia, o których wam mówię niejednokrotnie, nie dwukrotnie, nie trzykrotnie.
Ale no nie ma samochodu idealnego, to, to, to już wszyscy wiemy, że nie ma samochodu idealnego. Na razie strasznie mnie to jara właśnie to, że przychodzą update'y, że się coś tam pojawia nowego, że ten zasięg w końcu jest taki, że w ogóle nie odczuwam, że jeżdżę samochodem elektrycznym, bo to jednak dwa razy większa bateria niż w Leafie, a zużycie, a zużycie energii mniejsze niż w Leafie, tak więc jeździ się naprawdę przy moim takim jeżdżeniu po mieście, dziennie średnio pięćdziesiąt kilometrów, no to raz w tygodniu, nawet poniżej pięćdziesięciu, może średnio wyjdzie mi czterdzieści, tak więc yy, tankowanie, ładowanie raz w tygodniu to jest wszystko, co muszę wykonać. Kilka tych tras, które objechałem i mam w planach jeszcze objechać, też daję radę, tak więc no już po takich, nie wiem ile to będzie, te trzy miesiące, dwa miesiące? No jakoś trzy, koło trzech miesięcy już się będziemy kręcić. To muszę powiedzieć, że, e, że było warto, jestem zadowolony. Co bym teraz chciał? Na razie nic nie widzę, co by mnie mogło usatysfakcjonować. Może bym bardziej chciał Y, bo już się robię starym dziadkiem i starym dziadkom się wygodniej wsiada do takich większych samochodów, ale tylko i wyłącznie pod warunkiem, jakby miał zawieszenie pneumatyczne, a że nie ma, no to na razie mam e, jedyną opcją, e, jedyną opcję, na którą byłem nastawiony i którą chciałem. A w kwestii samego przemieszczania na co dzień, nie jeżdżę szybciej, e, nie jeżdżę dalej, bo Leafem tak samo pokonywałem te same odległości, tak samo jak i Prusakiem, też jeździłem mniej więcej w ten sam sposób. E, koszty, no może były podobne, bo przy takich niewielkich przebiegach Prusak jest bardzo oszczędny, jeśli chodzi o paliwo. E, tak więc tak, żeby sobie to w jakikolwiek sposób ekonomicznie e, wytłumaczyć, że nie wiem, z Prusaka na Teslę, która jest, nie wiem, dziesięć razy droższa, czy, czy nie wiem, piętnaście razy droższa, czy dwadzieścia razy droższa, e, ekonomicznego uzasadnienia nie ma żadnego. Zresztą jak każdy samochód drogi e, nie ma uzasadnienia. Tak naprawdę przemieszczacie się z punktu A i z punktu B i czy wy jedziecie Toyotą Yaris, czy jedziecie Mitsubishi Lancerem, czy jedziecie Teslą, czy Syreną Bosto, wersja pustynna z włazem, nie ma znaczenia, bo stoicie w tym samym korku. Tyle mogę powiedzieć. To nie jest, to nie jest wydatek kurnia uzasadniony. Samochód dla mnie, to jest dla mnie, dla mnie ostatni wydatek, nie? Jaki, jaki chętnie bym ponosił. Ja wiem, że dla niektórych jest to podstawowy wydatek, bo często jest tak, że nie wiem, z racji zajmowanego zawodu musicie jeździć takim, a nie innym samochodem, żeby was poważnie kontrahenci brali. Ja nie muszę, nie? Inni potrzebują jakiejś takiej, nie wiem, podnieść swoją wartość, obwieszają się łańcuchami, złotymi zegarkami, drogimi samochodami. Też jakoś jestem pozbawiony tego, tej potrzeby, nie? Eee, ale po prostu chciałem ze względu na tą zajawkę, na, no przez, przez jawko, przez pryzmat Elona, no tak jak on odblokował przemysł kosmiczny, teraz amerykański, to się tam w końcu coś dzieje, tak samo trzeba przyznać, że dzięki niemu E, mamy samochody elektryczne takie, jakie mamy i tak się to ruszyło. Nie dyskutuję w kwestiach ekologicznych, bo tak jak wam niejednokrotnie e, powtarzałem, jeżeli mogę być ekologiczny, to jestem, a jeżeli ma mnie to drożej kosztować, to nie jestem. To jest zupełnie z mojego punktu widzenia inna, inna płaszczyzna, pod którą w ogóle się zastanawiałem nad tym samochodem i dlaczego kupiłem. Na pewno nie z punktu widzenia, że jestem bardziej eko. Jestem, bo skoro bilansuję prąd, na którym jeżdżę przez cały rok, fotowoltaiką, którą mam na dachu, to znaczy nie jeżdżę na węgiel, tylko jeżdżę na słońce, bo jakbym dopłacał za to, no to wiadomo, wtedy jeżdżę na węgiel, ale to w ogóle dla mnie nie miało żadnego znaczenia. Bardziej istotną kwestią była a, zajawka i wiele rzeczy, które w jakiś tam sposób e, wchodzę w posiadanie, to jest na podstawie e, e, zajawki. Tak jak laski mają zajawki na, nie wiem, na torebeczki, na futerka, na buciki, na różne inne pierdy, to ja mam zajawki gadżeciarskie, nie? Tylko tyle, że zajawki gadżeciarskie mają tą zaletę, że jak wy już tą torebeczkę zużyjecie, to ją możecie wyrzucić, a zajawkę gadżeciarską, nie wiem, radyjko, transceiver krótkofalarski, który kupiłem, nie wiem, dziesięć czy piętnaście lat temu, teraz go sprzedam i to jeszcze za wyższą kwotę niż go kupiłem, nie? To jest, to jest plus takich zajawek, a nie innych, nie? Bo jedne zajawki są takie, że e, jedni wciągną nosem, inni przepiją, inni puszczą w kasynie, inni jeszcze wrzucą w ubrania czy w jakieś inne rzeczy, które potem nie mają absolutnie żadnej wartości, chociaż teraz jest trochę wariatów, co to kupuje jakieś stare buty, ale głównie nienoszone, nie? Eee, a te zajawki technologiczne mają taką zaletę, może nie komputerowe, no bo jak macie komputer sprzed dziesięciu lat, to on nie ma za dużej wartości, no to, to, to prawdą jest. Zegarek jak macie, to on nie ma za dużej wartości. Telefon, on nie, nie na wartości nie zyskuje. Samochód na przykład, w tym przypadku moim, aż się poplułem, <coughs> przepraszam, dziękuję, e, to, e, no to zyskuje na wartości, nie? Bo to ciągle idzie w górę. Teraz można by powiedzieć, że oszukać przeznaczenie, ten kto, ten kto wydawał brykiet, czyli pieniądze z wersalki, to, to jest trochę do przodu, bo te dobra, co ponabywał, no to nagle urosło im na wartości, nie? Są takie absurdalne rzeczy, że ktoś kupił furę, pojeździł trzy lata, sprzedaje ją za więcej niż kupił, nie? Wracamy do takich komunistycznych czasów, nie? Zaczyna ta inflacja już tak napędzać jak za komuny, że kupowaliście, wyjeżdżaliście z salonu i mogliście sprzedać drożej. W przypadku Tesli ci, co się na przykład pozapisywali na S-ki i na X-y, to już różnica cenowa od tego, co się zapisali, do tego, co będą odbierali, to jest osiemdziesiąt tysięcy. I często jest tak, że ktoś odsprzedaje swoje miejsce w kolejce za cztery dychy, bo komuś się opłaca je kupić za cztery dychy, a kupić samochód taniej o osiem, nie? Tak więc to jest ciekawe, że wychodzicie z salonu, bo teraz trzeba na to czekać i możecie samochód sprzedać za osiemdziesiąt czy sto tysięcy więcej niż żeście go kupili. W takich czasach żyjemy. Jeżeli się nie opamiętamy, Z tym drukowaniem pieniędzy, w tym rozdawaniu, nie zaprzestaniemy tego, to będzie jak zagierka. Pożyjemy teraz dwa czy trzy lata, ci co tam nie generują przychodów, to pożyją na koszt innych, na koszt długu, który będzie generowany, a potem ktoś go będzie spłacał, no. Tylko mam nadzieję, że wszyscy rozgarnięci nie uciekną z tego kraju, żeby spłacać długi dziadków i rodziców, tylko ktoś zostanie, bo jak wyjadą, to będzie słabo, ale jak nie najdzie, nie, nie przyjdzie opamiętanie, nie przyjdzie... Yy... Najgorsze jest dla mnie to, że ten rząd, który teraz był, miał możliwość naprawdę zrobienia dużo rzeczy dobrze, ponieważ miał no, silną większość parlamentarną i mógł to spożytkować dla dobra kraju, a wydaje mi się, że niestety dla dobra kraju nie jest to spożytkowane. Ta propaganda sukcesu, absolutnie nie przyjmowanie żadnych uwag ze względu, że coś można zrobić lepiej albo że coś się zrobiło źle, tylko za każdym razem jest wszystko dobre, a jak jest złe, to jest wina Tuska, Putina, Bidena, Mar- Mar- Macrona czy jakiegoś innego. No to e, te tłumaczenia nie będą nic warte w przyszłości, jak trzeba będzie spłacać długi albo, albo nam się gospodarka w jakikolwiek sposób zwinie. A mamy teraz szansę, wydaje mi się, że to jest taka wiekowa szansa właśnie przez to, o, przez to zamieszanie na wschodzie, które jest, że Polska może teraz naprawdę wypłynąć na szerokie wody i stać się poważnym graczem i skorzystać na tym mocno. Ale jak widzę, na razie nie jesteśmy w stanie schylić się po tą monetę, która leży pod nami. Wystarczy się tylko schylić i ją podnieść. Niestety nie. Ech, musimy się opamiętać, moi mili, i musimy skorzystać z tej, z tej, z tej okazji, która nam się nadarzyła. Takie moje zdanie jest, no możecie się nie zgadzać.